Three, two, one, zero.
Uno, dos, tres, cuatro.
Cześć, ja jestem Kacper, a to jest już trzeci odcinek pallotyńskiego poniedziałku wakacyjnego. I w tym odcinku przypadł mi zaszczyt porozmawiania trochę, pogadania trochę o e, rozmowie z innymi, o dialogu z innymi. E, I myślę, że nieprzypadkowo ja zostałem e, wytypowany, przypisany, czy po prostu mi trafił się ten odcinek e, w takim temacie, e, ponieważ od jakiegoś czasu współtworzę podcast w Ferworze Dialogu, który właśnie trochę na tym polega, ale to po kolei. Kim jest właściwie ten inny? Może zacznijmy od tego, kto jest dla nas inny, bo tak nazwijmy sobie roboczo tęże, tęże osobę naszego, naszego współrozmówcę. Inny. Inny to pewnie przede wszystkim, tak jak sobie myślimy, w pierwszej kolejności ktoś o innej kulturze. Ktoś z dalekich krajów, ktoś z innego kontynentu, wyznającego różną religię, inną niż nasza religię, e, może innej, innego koloru skóry i tak dalej, i tak dalej. To oczywiście jest prawdą, natomiast e, może warto w tym kluczu również pomyśleć, w innym kluczu pomyśleć o tym, e, w takim, że inny, ten inny nasz może być tej samej religii, może być tej samej kultury i może być tego samego koloru skóry, czyli y, krótko mówiąc, może być mm, swój. Bo zobaczcie, że co człowiek to opinia i co człowiek to przyzwyczajenia, co, co człowiek to pewnego rodzaju, pewnego rodzaju całe bogactwo inwentarza, jakie ze sobą niesie. I myślę, że w tym kluczu każdy jest inny. Każdy ma coś innego do zaoferowania, każdy ma swoje oryginalne marzenia, pragnienia, emocje i wszystko, co się z tym wiąże. Więc może w tym kluczu powinniśmy również myśleć o tym innym, o tym innym, z którym będziemy chcieli wejść w dialog, bo takie jest, taki jest, takie jest nasze zamierzenie. I myślę, że o tyle to jest trudne w uświadomieniu sobie, dlatego że my trochę w Kościele że mamy mentalność oblężonej twierdzy. To jest, myślę, że to jest dość słynne powiedzenie. Wacław Hryniewicz mówił o takiej postawie ekskluzywizmu, czyli takiego mm, poczucia, że jest się w takim ekskluzywnym gronie z pewnym monopolem naprawdę. I zobaczcie, że nie tylko mamy taką mentalność oblężonej twierdzy, ale idźmy trochę za tym, za tą, za tym porównaniem. Mamy taką mentalność zbrojenia się. Zbrojenia się oczywiście w cudzysłowie. Teraz w tych czasach trochę to nabiera innego znaczenia, natomiast mi chodzi o takie zbrojenie się e, Jeśli chodzi o walkę o wartości, jak to ładnie się mówi, walkę o pewne przekonanie i tak dalej. Mamy pewną taką mentalność zbrojenia się, kiedy to chcemy jak najlepiej się przygotować do walki, aby, ono właśnie, kogoś przekonać do swoich, no przecież racji. E, I zamiast przygotowywać się do tej walki, do tej em, bitwy o wartości, może warto zrobić wszystko, żeby do niej nie dopuścić. E, jako walki takiej, no właśnie, pokonania kogoś. I świetnym narzędziem, świetną bronią w takim, z takim, z takim tematem, w takim temacie jest właśnie dialog. Jest właśnie dialog, to fundamentalne, to kluczowe dla nas słowo dzisiejszego odcinka. I może powiedzmy sobie, co to jest dialog właściwie. No myślę, że dialog to przede wszystkim nie agitacja. Od tego powinniśmy zacząć. Że dialog, że w dialogu nie chodzi o to, żeby kogoś zwerbować do, do naszego zespołu, do przekonać go do naszych racji, do programu, z jakim przychodzimy i mm, nie na tym, właściwie nie na tym ma być oparty dialog, na przekonaniu do naszego programu wyborczego. Nie jest to też monolog z drugiej strony, rozpisany na dwa głosy, czyli że przychodzimy z takim samym poglądem, z taką samą wizją tego, o czym chcemy porozmawiać i właściwie się zgadzamy. I właściwie no, tylko wypowiadamy y, swoje opinie i potwierdzamy, szukamy potwierdzenia w tych drugich oczach, w tych drugich słowach, w tych drugich ustach. To myślę, że przede wszystkim miejsce różnorodności opinii. Na tym powinien polegać dialog, pewna wymiana myśli z różnych światów, z różnego punktu widzenia przede wszystkim, yy, która ma nas ubogacać. Ale o tym jeszcze, o tym jeszcze przejdziemy. Myślę, że to taka przestrzeń, kontynuując dalej, czym jest dialog, taka przestrzeń, gdzie mimo zupełnie innych punktów widzenia, jak już powiedziałem, zupełnie i różnego podejścia do różnych tematów, można yy, porozmawiać ze spokojem, względem przynajmniej, na, na nawet najbardziej kontrowersyjne tematy i przy tym, co bardzo ważne, wsłuchać się w tę drugą osobę, w tego naszego rozmówcę, w tego naszego innego e, i szukać tej nici zrozumienia. Ja myślę, że poszukiwanie i wsłuchiwanie się, właściwie to idzie ze sobą w parze, więc te dwa punkty są kluczowe y, dla dialogu, w ogóle dla możliwości dialogowania z kimś i bez tego mm, nie ruszymy. Czyli wsłuchiwanie się w tego innego, w tą, w tą naszą drugą osobę i szukanie nici zrozumienia. Tutaj szukanie jest, myślę, kluczowym słowem, bo nie zawsze się udaje znaleźć, to prawda. Potrzeba woli dwóch stron, że tak powiem, i, i to nie jest, to nie jest na pewno proste. Nie wymaga wysiłku, ale jest, myślę, że kluczem szukanie tej nici zrozumienia. E, I oczywiście tu trzeba od razu powiedzieć, nie chodzi o rozwadnianie swoich poglądów, że ja tutaj przyjdę i no dobra, co, cokolwiek powiesz, to, to ja to przyjmuję jako, jako swoje już. Nie, to nie o to chodzi. I myślę, że to jest oczywiste. Ale myślę, że oczywiste jest też to, aby, yy, że z perspektywy osoby wierzącej dialog, rozmawianie i wsłuchiwanie się w tych innych, w osoby niewierzące, w osoby o innej religii i o innych poglądach nie jest opcjonalne w Kościele. Tak mi się wydaje, że zamykanie się w Kościele, jak właśnie w oblężonej twierdzy, jest zrezygnowaniem z tego misyjnego wymiaru Kościoła, który przecież nam został zlecony przez Jezusa. Zmarnowanie szansy bardzo kosztowne i myślę, że bardzo w perspektywie czasu bolesne będzie to, jeśli tą otwartością i znowu nie rozwadnianiem, ale otwartością się wykażemy. Rzecz w tym właśnie, żeby tę rozmowę podejmować, wsłuchując się w te głosy przeciwne, nie demonizując od razu rozbieżnych do naszych poglądów, ale wsłuchać się w nich. I teraz przychodzi moment na to, żeby sobie powiedzieć, po co właściwie. Mówiłem już o tym, że czujemy o duchu ekskluzywizmu według Wacława Hryniewicza, o tym, jakbyśmy mieli monopol na prawdę, no ale właśnie nie mamy. Tak jakbyśmy mieli monopol na dobro, no właśnie nie mamy. I bardzo dobrze, że nie, my chrześcijanie nie mamy monopolu na dobro, bo, bo co to byłby za świat. Co nam da dialog z innymi, z tą naszą inną osobą, z tym naszym innym? Przede wszystkim drugi człowiek sam w sobie jest wartością, która nas może zmienić. Jest zbiorem pewnych emocji, przekonań, poglądów, które nie tylko mogą być ciekawe, bo myślę, że z pewnością są. Spotkanie z każdą inną osobą jest ciekawe i właśnie o to też chodzi, aby ta rozmowa była ciekawa i żywa, żeby była różnorodność opinii, ale żeby to, żeby ta różnorodność nas rozwijała. Zobaczcie, że na początku powiedzieliśmy sobie, że ten inny nie musi być wcale innej religii, innej kultury i, i w ogóle pochodzić z, z drugiego końca świata. Może być, to może być twój sąsiad, to może być osoba, która mieszka w tym samym mieście. I zobaczcie, że spotykając się z taką osobą, rozmawiając z nią, nie unikając pewnych trudnych również tematów, możemy rozszerzyć swoje horyzonty. Ja myślę, że to jest dość piękne rozszerzanie swoich horyzontów, nie, nie wychodząc właściwie, nie przekraczając ulic swojego miasta czy, czy, czy granic swojego miasta. Możemy już rozszerzać horyzonty właśnie dzięki taki, takiemu dialogowi, takiej rozmowie. I myślę, że ostatecznie po takich rozmowach otwartych, szczerych i właśnie pełnych wsłuchiwania się może się okazać, że problemy, że wartości jednych są lekarstwem na problemy drugich. Że wartości, które może przyświecają osobom niekoniecznie związanym z naszym systemem religijnym, nazwijmy to tak, mogą być świetną, mogą być świetną podpowiedzią, jak sobie radzić z naszymi problemami, które nam toczą, nas toczą wewnątrz Kościoła, bo toczą. I tak jak papież Franciszek powiedział, i może na tym powinienem zakończyć, że mosty chronią lepiej niż mury. On bardzo często to powtarza. Na zasadzie relacji międzyludzkich oczywiście. Mosty chronią lepiej niż mury. Jeżeli zbudujemy most tego wzajemnego szukania zrozumienia, a przede wszystkim takiego o fundamencie słuchania siebie nawzajem, będzie to znacznie lepsza obrona, ochrona i bezpieczeństwo niż mury. Tutaj słuchanie siebie nawzajem, no jakakolwiek by, jakikolwiek by to nie było, jakakolwiek ta osoba by nie była, jest kluczowe. I myślę, że i wierzę w to głęboko, że najlepszą bronią właśnie do, yy, właśnie nie do walki, a do pewnego szukania zrozumienia, lepszego funkcjonowania ze sobą i budowania relacji z innymi ludźmi jest, jest kluczowe. Wtedy nie będziemy w ferworze walki obrzucać się epitetami, a w ferworze dialogu szukać zrozumienia i yy, szukać tego, co nas łączy, a nie dzieli. Bo zarówno wewnątrz Kościoła, jak i w dialogu ze światem, którego Kościół jest przecież częścią, tak ważne jest to współistnienie i szukanie tego dobra w każdym człowieku, w którym przecież wierzymy, że jest Chrystus. W każdym człowieku. Mosty chronią lepiej niż mury i yy, myślę, że dobrym, dobrą wskazówką jest, yy, a może i kluczową wskazówką jest budowanie ich fundamentów na dialogu właśnie.